Bez względu, czy jesteś profesjonalnym kierowcą symulatorowym, czy po prostu graczem, który od czasu do czasu gra w gry, masz różne opcje do wyboru. Kierowca symulatorowy, profesjonalny sportowiec zapewne wybierze 3 monitory lub gogle VR, ale jeżeli jesteś graczem, który po prostu czerpie przyjemność z grania w gry i ceni sobie funkcjonalność, to ten jeden przyrząd może spełniać wiele funkcji w Twoim mieszkaniu i nie będziesz potrzebował wielu różnych produktów do różnych celów. Epson LS300 o ultrakrótkim rzucie, projektor laserowy cechuje się przekątną obrazu do 120 cali, świetną jakością obrazu, dźwięk dostarczony przez Yamaha, dźwięk 2.1, plus do tego Android TV, łączność Wi-Fi i wiele różnych opcji pozwalają z tego jednego małego urządzenia zrobić z Twojego pokoju kino domowe. Także bez względu na to, co wybierzesz, na pewno będziesz zadowolony, ale Epson LS300 jest świetnym wyborem dla Ciebie.